Pułapki feromonowe i tablice lepowe. Są to takie proste rzeczy, które uważam, że w każdym sadzie powinny być. W tej chwili jeszcze się zmienią zasady dopłat. Nie będą płacić z automatu dopłat bezpośrednich, tylko trzeba będzie się wykazywać swego rodzaju, nie wiem, dążeniem do tego zielonego ładu. Chciałbym Was do tego zachęcić. Pokażę, jak to wygląda, bo pozwala to na proste zobrazowanie tego, co w tym sadzie jest. Tablice lepowe różnią się od pułapek feromonowych tym, że tutaj do odłowu wsparciem są zapachy kobiet, że tak powiem. Łapiemy i monitorujemy, czy w sadzie występują samce. Czyli udostępniamy zapach samicy konkretnego szkodnika, czyli na przykład owocówki jabłkóweczki. I te pułapki mają to do siebie, że łapiemy konkretnego szkodnika. Czyli wieszamy tylko na owocówkę jabłkóweczkę, albo tylko na zwójkę różóweczkę, albo tylko na tarcznika. Czyli widzimy tylko jeden rodzaj szkodnika. Chcemy monitorować 10 różnych szkodników, no to wieszamy 10 różnych pułapek. Szkodnika musimy jednak też zatrzymać. W zestawie jest kilka podłóg lepowych do wymiany, czyli jak się za dużo złapie albo w deszcz przyjedzie do sadu, to można podłogę wymienić, a przeliczyć sobie w domu. A właśnie, byłbym szczęśliwy, jakby w każdym sadzie, nawet jeżeli jest to 10 hektarów, była chociaż jedna. Natomiast czym więcej, tym zdecydowanie jest lepiej. Nie ma przeszkód z mojego punktu widzenia, żeby pułapka na owocówkę, jabłkóweczkę wisiała metr od pułapki na wydłubkę czateczkę. Nie ma zakłócenia. To tak jak, że tak powiem, obrazując, nie pomyli sobie pies suki z kozą, tak kozioł ze swoją wybranką i te pułapki nawet w bliskiej odległości nie stanowią w praktyce zagrożenia, mimo że pokrewieństwo jest tutaj dużo, dużo bliższe. Najważniejsze jest jednak to, żeby ten feromon był w miarę świeży. Jest to znowu przed czasem.
To jest feromon akurat na owocówkę jabłkóweczkę, ale wieszamy go, proszę Państwa, trochę nieprzypadkiem. Może jeszcze wyciągnę. On się nam przykleja i to jest nasz wabik na samce akurat tutaj owocówki. Czemu mówię, wybrałem nie przypadkiem tego? Zimuje gąsienica, ale okazuje się, że są takie lata, że owocówka potrafi też przezimować jako owad dorosły. I w okolicach Obrazowa, czyli niedaleko stąd, Lenarczyc, występuje bardzo duże nasilenie od kilku lat owocówki i lata w czasie, kiedy nie powinna jeszcze latać. Takie rzeczy się zdarzają i myślę, że to będzie powód do tego, żeby ta pułapka wisiała wcześniej. No i pewnie jak będziecie kiedyś przyjeżdżać, to gospodarz nie będzie miał nic za złe, jak przyjdziecie i zobaczycie, czy coś się łapie, czy nie.
A propos feromonów, bo nieraz sadownicy robią sobie powiedzmy zakupy i kupują kilka sztuk naraz i czy powinni je przechowywać w lodówce, bo sam pan powiedział, że powinny być świeże. Potem niektórzy mówią, że to już są przestarzałe, nie działają. Jak to powinniśmy w warunkach domowych przechowywać?
Teoretycznie w lodówkach ja zauważyłem, że są feromony trafiające się lepsze bądź gorsze. Różnie to bywa. Ze swojej praktyki wiem, że jak mi się zabłąka gdzieś feromon w garażu, gdzie potrafiły spadać temperatury poniżej zera albo rosnąć w lecie powyżej 20, działały bardzo dobrze. Traktowałem sobie go jako pomocniczy, jako w drugie miejsce w sadzie, zachowywały się tak samo, więc w moim odczuciu nie starzeją się tak szybko, jakby się mogło wydawać i chyba cackać się tak bardzo nie trzeba. No nie trzymałbym tego w samochodzie rozgrzanym, nie trzymałbym tego gdzieś powiedzmy na oknie, natomiast jeżeli jest to gdzieś w piwnicy, w magazynie ze środkami ochrony roślin, to tutaj nie widzę zagrożenia. Być może niektóre ze szkodników są jakieś wrażliwsze. Te, które ja wykorzystywałem nawet jako 5 czy 7-letnie, mimo tam 2 lat przydatności, nie stwarzały problemów przy monitoringu.
I jeszcze jedno pytanie z pana perspektywy. Kiedyś zwykło się mówić, że bardzo łatwo było wyznaczyć ten moment zwalczania owocówki jabłkóweczki. Teraz mówi się, że te loty są rozciągnięte, trudno wyznaczyć odpowiedni moment, czy to jest pogoda, czy jakieś inne uwarunkowania.
Ja myślę, że nie wiem, czy wszyscy słyszeli pytanie, czy łatwo jest wyznaczyć termin wykonania zabiegu. No, kiedyś było tak, że Wywieszaliśmy pułapkę, nie łapało się nic, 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 nic. Nagle 21 dnia, 15 kolejnych drugiego dnia. Później przestawały latać, na przykład załamanie pogody. Znowu po kilku dniach się ociepliło, znowu latały. Wtedy było łatwo wyznaczyć termin. Natomiast my zaczęliśmy stosować produkty długo działające do zwalczania tego szkodnika. Afirm, Coragen, Steward, Runner. Runnera nie ma, Steward wypadnie, zostanie coraz mniej, jakieś wejdą, no Delegate się pokazał. Problem jest taki, że jeżeli my nauczyliśmy się walczyć ze szkodnikami, to ten szkodnik zaczyna się wylęgać w innych też okresach. Wtedy, kiedy myśmy go nie chwycili i automatycznie fazy rozwoju też zostały przesunięte, te cykle rozwoju. I w tej chwili obserwuje się bardzo często w wielu sadach, że one latają bez przerwy. Jest naprawdę ciężko wyznaczyć jednorazowy termin zbioru, ale znowu koło się zamyka, czyli wykorzystujemy ten moment, że mamy długo działające preparaty i w zasadzie nam jest wszystko jedno, czy ona lata w tym tygodniu, czy w przyszłym, bo poszerzamy ten okres możliwości zwalczania szkodnika. Także też sobie radzimy. Szkodnik się broni, a my też nauczyliśmy się z tym żyć. Nie możemy wtedy wykorzystać produktów, gdzie mówiliśmy o, nie wiem, choćby acetamiprydzie, wszystkich mospilanach tak zwanych, które potrafiły sobie z maleńką gąsienicą radzić, także uszkodzić latającego owada, to teraz jest niewystarczające. Teraz musimy bazować na tych produktach długo działających.
Krzysiu, a twoje obserwacje na temat tej dezorientacji feromonowej, czyli tych zawieszek, bo to teraz już jest kilka produktów na rynku i one mają swoich fanów i przeciwników, szczególnie mają być dopłaty do tego też, więc jest szansa, że tego będzie więcej.
Znaczy ja myślę, że przeciwników to one nie będą miały. Możemy tutaj mówić o kwestiach cen i akceptacji tego. Są różne pogłoski, ale generalnie mówimy tutaj o takich wywieszkach, bądź to w postaci drucików, bądź to w basfowskich, tak. I te produkty mają robić prawie to samo, co to. Czyli w tym wypadku zwabiamy po to, żeby sprawdzić, czy one są, czy są samce, a tam robimy tak dużo takich feromonów, wieszamy po całym sadzie, Że one po prostu nie wiedzą, co jest samicą, a co nie wiedzą, gdzie lecieć, za kogo się wziąć. One po prostu głupieją biedne w sadzie. Także ja myślę, że jest to przyszłość, bo środków będzie z powrotem coraz bardziej ubywać. Pewnie nie wszyscy od razu się na to rzucą. Zacznie się pewnie od tych liderów sadowniczych, od tych, którzy drogo sprzedają jabłka, którzy nie mogą sobie pozwolić na żadną wpadkę. Ale to się spotyka na zachodzie. Ja spotkałem się z taką opinią, że te feromony nawet się nie ściąga ich z sadu, bo one w kolejnym roku też potrafią wykazywać częściowo swoje działanie i nawet po kilku latach dawkę stosowanych czy ilości sztuk rozkładanych na hektarze będzie można zmniejszyć i to wynika z dwóch powodów. Raz, że poprzednie jeszcze wykazują lekko działanie, a dwa, że po prostu w danym sadzie przestaje być problem z danym szkodnikiem.